Hej, coś tu nie gra. Masz wrażenie, że wszystko wibruje. To na pewno nie trzęsienie ziemi, ale sytuacja się pogarsza. Chmury zdają się płynąć po niebie szybciej niż zwykle, a zwierzęta wpadają w amok. Prezenterzy informacji przerywają programy rozrywkowe i z zaniepokojeniem mówią: Dzień dobry, przepraszamy za nagłą zmianę w ramówce, jednak uczeni właśnie odkryli, że obrót Ziemi wokół własnej osi zaczął się przeformułowywać. Niektórzy uważają wręcz, że z każdą sekundą nabiera prędkości. Problem polega na tym, że nikt nie wie, dlaczego tak się dzieje. Nawet gdyby Ziemia zaczęła obracać się szybciej o półtora kilometra na godzinę, dzień byłby krótszy o zaledwie półtorej minuty. W ogóle byśmy tego nie odczuli. Ba, nikt by się nie zorientował, że coś się stało. Ale nasze ciała są przyzwyczajone do dwudziestoczterogodzinnego rytmu i dostosowanie się do nowych, tak subtelnych zmian byłoby dość dużym wyzwaniem. Co ciekawe, przy równiku Ziemia obraca się szybciej niż na biegunie północnym i południowym. Krótko mówiąc, środek naszej planety potrzebuje więcej czasu na wykonanie pełnego obrotu. Ruch ten utrzymuje równowagę pogodową, a odchylenia od normy w zasadzie nie występują. Ale gdyby Ziemia obracała się coraz szybciej, stabilność ta zostałaby mocno zaburzona. Częściej padałby deszcz, a my więcej przebywalibyśmy w domach, pewnie popijając gorące kakao. Taki obrót spraw nie wpłynąłby jeszcze na naszą codzienną rutynę. Wyobraźmy sobie jednak, że planeta coraz bardziej przyspiesza i obraca się z prędkością czterdziestu pięciu metrów na sekundę. Dzień trwałby raptem dwadzieścia dwie godziny, a więc codziennie odczuwalibyśmy jetlag. Dni robocze są dostosowane do rytmu dobowego, zatem odjęcie od niego nawet dwóch godzin byłoby katastrofalne dla światowej gospodarki. Należałoby zrewolucjonizować kalendarz i dostosować odmierzanie czasu. Zmieniłby się również wygląd zegarów. Północ zastąpiłaby godzina dwudziesta druga. Z każdym tygodniem godziny stawałyby się coraz krótsze. Określanie czasu w sposób inny niż za pomocą wschodów i zachodów słońca byłoby niemożliwe. Pogoda coraz bardziej by się pogarszała, a my mielibyśmy wrażenie, że deszcze w zasadzie nie ustają. Zwierzęta polegające na wzorcach pogodowych nie wiedziałyby, jak funkcjonować i niemal wszystkie gatunki zaczęłyby masowo migrować. Niebo byłoby pełne latających stad ptaków, które docierałyby do miejsc, gdzie do tej pory ich nie było. Odbiłoby się to na całym łańcuchu pokarmowym oraz ekologii. Lasy, dżungle i inne miejsca zamieszkiwane przez zwierzęta zwykle trwają w pewnej harmonii, o ile człowiek nie postanowi tego zmienić. Nieustannie padające deszcze w niektórych regionach spowodowałyby powodzie, zmuszając zwierzęta do opuszczenia swoich terytoriów oraz konkurowania z drapieżnikami o pożywienie. Coraz szybszy obrót Ziemi wpłynąłby również na ludzi. Gdybyśmy stanęli na wadze w Arktyce, ta wskazałaby osiemdziesiąt jeden kilogramów. Z kolei na równiku osiemdziesiąt. Różnica wynikałaby z siły opierającej się grawitacji na tym obszarze. Ponieważ Ziemia rotowałaby coraz szybciej, wszystkie linie lotnicze zawiesiłyby funkcjonowanie, a systemy radarowe by oszalały. Lot w takich warunkach pogodowych? Nie ma szans. Musielibyśmy przesiąść się do aut.
Satelity umieszczone są na orbicie Ziemi w taki sposób, aby mogły z łatwością odbijać różne sygnały. Zachodzące zmiany sprawiłyby jednak, że sygnały Wi-Fi czy telewizyjne przestałyby do nas docierać. Globalna komunikacja zaczęłaby szwankować aż do całkowitego wyłączenia. Statki przestałyby operować, przyczyniając się do upadku światowego handlu, zwiększając tylko straty w i tak popadającej w ruinę światowej gospodarce. Wiatry przybrałyby na sile i prędkości, co przełożyłoby się na zmiany temperatur. Sztormy czy huragany byłyby jeszcze bardziej niszczycielskie. Przy prędkości stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę cały równik pochłonęłaby woda. Basen Amazonki oraz małe wysepki znalazłyby się piętnaście metrów pod wodą. Zagrożona byłaby większość flory, szczególnie w okolicach równika. Lasy nawiedzałyby powodzie i w niebezpieczeństwie znalazłyby się całe grupy zwierząt. Drzewa i rośliny nie przetrwałyby takiego nasilenia kataklizmów. Gdyby Ziemia obracała się tak szybko, że liczba godzin zostałaby zredukowana do piętnastu, czulibyśmy się jak na pokładzie samolotu, którym co chwilę wstrząsają silne turbulencje. Spanie w takich warunkach byłoby niemożliwe. Dni i noce trwałyby około siedmiu godzin. Cały świat znalazłby się pod wodą, za wyjątkiem najwyższych szczytów górskich. Gdyby do tego doszło, ludzkość walczyłaby o przetrwanie, trzymając się suchych skrawków lądu. Większość zwierząt by wyginęła. Wraz ze wzrostem prędkości obrotu Ziemi jej skorupa stopniowo traciłaby swą trwałość, co sprzyjałoby coraz częstszym i silniejszym trzęsieniom ziemi. Na całym globie wybuchałyby wulkany, nawet te podwodne. Chaos utrzymywałby się jakiś czas. Większe katastrofy naturalne, jak właśnie trzęsienia ziemi, tsunami, erupcje wulkanów czy topniejące pokrywy lodowe, dodatkowo przyspieszyłyby obrót Ziemi o milisekundy. Wraz ze wzrostem prędkości kataklizmy te stawałyby się coraz gwałtowniejsze. Obrót szybszy nawet o małe wartości byłby opłakany w skutkach. Obecna prędkość obrotu Ziemi wynosi tysiąc sześćset kilometrów na godzinę. Mimo to, siedząc z innymi ocalałymi, miałbyś wrażenie, że lekko lewitujesz. Zobaczyłbyś, że małe kamyczki i skały unoszą się kilka centymetrów nad ziemią. Chmury zaczęłyby przemykać po niebie jak spadające gwiazdy. Powietrze zrobiłoby się wilgotne z powodu unoszącego się poziomu wód. Formowałyby one chmury, z których spadałoby więcej deszczu. Ponieważ grawitacja byłaby słabsza, niektóre krople zawisłyby w powietrzu. Wiele mniejszych obiektów zaczęłoby latać, jak w kosmosie. Dni i noce trwałyby dosłownie kilka godzin. Już wtedy cały świat byłby pod wodą. osiemdziesiąt procent skorupy ziemskiej by zniknęło. Jeśli taki stan rzeczy potrwałby nieco dłużej, nie zobaczyłbyś wokół siebie ani jednego żywego stworzenia. Wyjątek mogłyby stanowić mikroby, zdolne przetrwać w tak ekstremalnych warunkach. Aby grawitacja zniknęła całkowicie i wszystkie obiekty bezwiednie latały w powietrzu, Ziemia musiałaby rotować z prędkością ponad dwudziestu ośmiu tysięcy kilometrów na godzinę. W takich warunkach wody w oceanach by wezbrały, wyglądając jak odwrócony deszcz. Większe góry oderwałyby się od swojego podłoża i zaczęłyby unosić się nad ziemią, przypominałyby planety w kosmosie.
Gdyby Ziemia obracała się siedemnaście razy szybciej niż normalnie, pełny obrót zajmowałby jej tylko osiemdziesiąt cztery minuty. Jeśli jakimś cudem udałoby się to przetrwać, widziałbyś błyskawicznie następujące po sobie dni i noce. Unosiłbyś się w powietrzu bez celu, obijając się o skały i inne powierzchnie. Nie byłbyś w stanie niczego rozpoznać. Skorupa Ziemi zaczęłaby się rozpadać, obnażając podziemną magmę. Lądowanie na powierzchni nie wchodziłoby w grę. W miarę lewitowania ku górze coraz realniejszą perspektywą byłby zbliżający się kosmos. Nie wiedziałbyś, z jaką prędkością lecisz. Najpewniej byłbyś jedynym żyjącym człowiekiem w tym zwariowanym świecie. Ziemia obracałaby się już tak szybko, że jej pozostałe warstwy zaczęłyby odpadać, ujawniając wnętrze planety. Ona sama uległaby stopniowemu spłaszczeniu, aż wyglądem upodobniłaby się do naleśnika. Żadne stworzenie nie mogłoby tego przeżyć. Jądro wytwarzałoby takie ilości gorąca, że planeta rozgrzewałaby się jak mikrofala. Cała woda by zniknęła, a Ziemia byłaby czerwoną kropką w Układzie Słonecznym. Dochodząc do prędkości światła, czas by się zatrzymał. Skały i inne latające obiekty przestałyby się poruszać, ostatecznie się rozpadając. Nieco później nasza planeta zmieniłaby się w czarną dziurę. Ale oczywiście nic takiego się nie wydarzy. Uczeni przewidują, że obrót Ziemi raczej będzie wytracał na prędkości. Odkąd pojawił się Księżyc, nasza planeta zwalnia o sześć kilometrów na godzinę co jakieś dziesięć milionów lat. Spowodowane jest to siłą, z jaką oddziałuje grawitacja naszego naturalnego satelity. Wszystko wskazuje więc na to, że właśnie takiego obrotu wydarzeń powinniśmy się spodziewać. A więc po co ten pośpiech?